Za oknem już zmrok, tak więc pomyślałam, że do kolacji zaserwuję drugą wędrówkę, smaczną wędrówkę na Kresy Południowo-Wschodnie. Chociaż dla oglądających to będzie raczej chyba do śniadania. Ale myślę, że pójdzie nam dzisiaj jak po maśle. Pierwsza historia była o chlebie, no to wypadałoby czymś ten chleb posmarować. Tak więc dziś będzie o maśle, ale nie obawiajcie się, bo nie zanudzę Was historią technologii wyrobu masła. Raczej będzie ono pretekstem, aby wybrać się w pewne ciekawe miejsce, poznać ciekawych ludzi. Zacznijmy jednak od masła. Masło galicyjskie to masło, które wyrabiano w każdym niemalże gospodarstwie domowym. Każda gospodyni na wsi umiała wyrabiać masło. Wcale nie było takim produktem codziennym. Spożycie masła, zwłaszcza na wsi, nie było duże. Zastępowano ten tłuszcz, który raczej uważano za produkt wykwintny, zastępowano na przykład olejem lnianym czy konopnym, zastępowano smalcem, słoniną, nawet łojem. Masło raczej przeznaczano na spieniężenie na targu. Owszem, do wypieków i masło już stosowano, ale jeśli można było zastąpić, to raczej oszczędzano. Z tym oszczędzaniem masła i traktowaniem go jako jednak pewien rodzaj luksusu na wsi wiąże się pewna anegdota, którą przytoczyłam w swojej książce Zielona wioska Chnilcze na Tarnopolszczyźnie. Tam jeden z gospodarzy wychodzi przed dom z wielką pajdą chleba posmarowaną czymś, co masłem nie było, ale miało masło przypominać. Miało udawać masło, aby sąsiedzi sądzili, że w tym oto domu panuje dobrobyt. Opowiadająca mi tę anegdotę córka gospodarza mówiła, że ojciec miał takie zawsze skłonności do robienia hec. Miał poczucie humoru. I to, czym posmarował sobie pajdę chleba, było po prostu ugotowanym i rozgniecionym ziemniakiem. Masło galicyjskie, masło kresowe nie było tanie. Z powodzeniem konkurowało z nim na przykład masło duńskie. No ale te masła kresowe były smaczne. Oczywiście nie wszystkie, bo też zależało od tego, co krowy jadły, jak masło było wyrabiane i przechowywane. Ale na przykład wyczytałam w prasie galicyjskiej, że niejaki Bolesław Antonowicz wyjeżdżał ze swoimi produktami mlecznymi na wystawy, na targi I na przykład w 1882 roku w Trieście zgarnął nagrody, bo jego masło o ciekawej nazwie, herbaciane, zdystansowało inne produkty nie tylko wybornym smakiem, ale także tym, że bardzo długo zachowywało świeżość. Nawet do roku jeszcze było smaczniejsze niż niektóre produkty wyrabiane na bieżąco, te świeże masła śmietankowe. Wiek XX to już tendencja do uprzemysławiania gospodarstw, zwłaszcza tych dużych majątków, które funkcjonowały na zupełnie innych zasadach, nastawiały się na produkcję, którą można było spieniężyć, czy to wysyłając do miast, czy nawet na eksport. Takie dziedziny, które korelowały z rolnictwem, były również uprzemysławiane, a więc na przykład gorzelnictwo, browarnictwo, cukrownie czy mleczarnie właśnie. My dzisiaj zawitamy do jednej z takich nowoczesnych mleczarni, a właściwie zawitamy do majątku całego, majątku Kniaże. To Kniaże na Pokuciu w powiecie śniatyńskim, bo było jeszcze jedno Kniaże w powiecie złoczowskim na Tarnopolszczyźnie. Ale my wędrujemy na słoneczne Pokucie, które nawet w herbie ma słońce na błękitnym niebie. W tym klimacie południa udawały się nie tylko zboża, nie tylko rośliny, które powszechnie rosły na kresach, ale także takie rośliny, które już były typowe nawet dla klimatu śródziemnomorskiego. Na przykład zakładano tam winnice, hodowano arbuzy, melony, brzoskwinie. No i właśnie w majątku Kniaże 350-hektarowym między innymi była także winnica z 2000 sadzonek, a uprawiano tam oprócz zbóż takich jak pszenica, jęczmień, żyto, kukurydza, uprawiano także soję, soczewicę, mak, a nawet kmin holenderski, a na paszę koniczynę białą i czerwoną. Właścicielem tego majątku byli państwo Jaruzelscy. Pułkownik Józef Jaruzelski otrzymał ten majątek wraz z żoną, ponieważ właśnie tak wywianował córkę Izabelę Krzysztofowicz, jej ojciec Mikołaj. Mikołaj Krzysztofowicz był bardzo zacnym i znanym w środowisku ziemianinem, polskim Ormianinem. O nim jeszcze będzie mowa przy okazji kuchni ormiańskiej. Był właścicielem majątku Załucze i Kniaże. No i właśnie Kniaże ofiarował córce w posagu.
Pewnie teraz zastanawiają się niektórzy, czy Jaruzelscy z Kniażego to zbieżność nazwisk z pewnym znanym Jaruzelskim Wojciechem. Spieszę z odpowiedzią. Tak, ponieważ ojciec Józefa, który gospodarował w majątku Kniaże, i dziadek generała Wojciecha byli braćmi. Ojciec Józefa z Kniażego był powstańcem styczniowym, zresztą obydwaj nimi byli, ale ten właśnie otrzymał karę śmierci i uciekając przed wyrokiem zawędrował do Galicji. Tam osiadł i tam zapoczątkował linię galicyjską właśnie Jaruzelskich. Pułkownik Jaruzelski z Kniażego, oprócz tego, że uprawiał hektary, to jeszcze z powodzeniem hodował piękne konie oraz bydło. Bydło Jaruzelskiego również na wystawach zajmowało medalowe miejsca, a sam Jaruzelski był nagradzany przez Towarzystwa Rolnicze Lwowskie. I na przykład w 1935 roku zebrał złote i srebrne medale na pokazach bydła górskiego w Stanisławowie. Jego żona Izabela zajmowała się prowadzeniem nowoczesnej mleczarni. Produkowano tam pyszne, wykwintne wręcz masło kniaskie, które wysyłano nawet do restauracji warszawskich. No i właśnie w okolicach tej mleczarni kniaskiej na chwilę się zatrzymamy, bo właśnie w domu mleczarza pojawili się pewnego wrześniowego dnia w 1939 roku uchodźcy zmierzający ku granicy rumuńskiej. Wśród tychże uchodźców, którzy znaleźli się w domu mleczarza, tam nocowali, byli państwo Wierzyńscy i Marian Hebar. To on zaparkował na właśnie dziedzińcu majątku Kniaże. On przywiózł tam Wierzyńskich. Oprócz nich byli jeszcze inni dyplomaci, a w sąsiednim Załuczu był nie kto inny jak sam prezydent Ignacy Mościcki. Żona poety Kazimierza Wierzyńskiego wspominała, że ten czas, mimo że byli przecież w trakcie ucieczki, był czasem dość beztroskim. Ona wspominała go jako taki błogostan, ponieważ dzień był piękny, gospodarze gościnni, kucharze w wielkich czapkach podawali pyszne potrawy. Cały czas był otwarty i dostępny bufet, na którym między innymi leżało świeże masło.
Wierzyńscy i Hemar przechadzali się po pięknych sadach, sadach, w których rosły brzoskwinie, morele. I zrywając te soczyste brzoskwinie, pani Wierzyńska mówiła, że doświadczała właśnie takiego uczucia błogostanu. I nagle przyszła wiadomość, jak grom z jasnego nieba, że właśnie wtedy od wschodu Polskę zaatakował drugi wróg, Związek Radziecki. I prysnął ten pozorny błogostan. A wszyscy, którzy tymczasowo zatrzymali się w gościnnych majątkach w Załuczu i w Kniażem, wsiedli do aut i pojechali w kierunku granicy z Rumunią. Co było dalej, to już wiemy z historii. Ale tak właśnie, przy okazji masła, mleczarni, otarliśmy się o wielką i dramatyczną historię. Do tego majątku, do państwa Jaruzelskich jeszcze wrócimy, bo nie powiedziałam, że byli oni dziadkami pewnego bardzo znanego polskiego aktora. Wrócimy tam, ponieważ tenże aktor bardzo lubił kompot z pewnej rośliny rosnącej między innymi na tym magicznym Pokuciu, przez które przepływała rzeka Czeremosz, której sama nazwa brzmi już dość tajemniczo i magicznie. Tak więc przejdziemy się w okolice rzeki Czeremosz, zerwiemy pewną roślinę i posłuchamy o dzieciństwie polskiego aktora. Mam nadzieję, że dzisiaj moja opowieść to nie było masło maślane.